Cześć, jestem Krzysiek, a to są dzisiejsze Stany. Zapraszam. Stan Chiapas powstał czternastego września tysiąc osiemset dwudziestego czwartego roku i jest dziewiętnastym stanem Meksyku. Graniczy z Oaxacą i Veracruz od zachodu oraz z Tabasco od północy i wschodu. Jego powierzchnia wynosi nieco ponad siedemdziesiąt trzy tysiące kilometrów kwadratowych i zamieszkuje go ponad pięć i pół miliona obywateli. Początkowo na tych terenach żyli Majowie. Po przybyciu konkwistadorów lokalne ludy walczyły z Hiszpanami. Chiapas należało do Gwatemali. Kiedy Meksyk odzyskał niepodległość, Chiapas został włączony do Meksyku mimo sprzeciwu Gwatemali. Chiapas składa się ze stu dwudziestu czterech gmin. Stolicą jest miasto Tuxtla, a gubernatorem Rutilio Cruz Escandon Cadenas. Do pięciu największych miast należą Tuxtla, Tapasula, San Cristóbal de las Casas, Comitán i, i Chiapa de Corzo. Gospodarka opiera się na rolnictwie, hodowli, rybołówstwie, leśnictwie, handlu, turystyce, przemyśle wtórnym i na usługach. Dziękuję Wam za uwagę. pięć dni info ukaże się za chwilę. Zapraszam. Była to audycja P A P M Podcast. Prowadził scenariusz, realizacja Krzysiek. Rok produkcji i publikacji dwa tysiące dwudziesty czwarty.